Witajcie, moi drodzy, pragnę się za was pomodlić przy tej przydrożnej kapliczce z wizerunkiem Jezusa Miłosiernego. To w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, przyjdź teraz do każdej tej osoby, która teraz słucha tej modlitwy. Przyjdź i przenikaj ją swoją miłością. Rozlewaj swój ogień teraz. Duchu Święty, przyjdź z swoim namaszczeniem, z Twoim ogniem. Przyjdź, Duchu Święty, z Twoimi darami. Przyjdź z Twoimi charyzmatami. Przyjdź z Twoją obecnością, żeby doświadczyli tego, że jesteś cudowny. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i przenikaj swoją miłością. Przyjdź i przenikaj swoją obecnością. Przyjdź i rozlewaj swoją miłość teraz, Duchu Święty. Rozlewaj swoją moc teraz na każdego, kto to słucha. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj tak, jak chcesz. Poruszaj się w każdej osobie teraz tak, jak chcesz. I Panie Jezu, proszę Cię w Twoje święte imię, przyjdź z uzdrowieniem do każdej tej dolegliwości, z którymi się zmagają moi bracia i siostry. Przyjdź i dotykaj te miejsca, Panie, bo Ty jesteś ich lekarzem, bo Ty leczysz wszystkie choroby i wieńczysz ich łaską i zmiłowaniem. I bądź za to uwielbiony w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli chcesz, możesz polubić, zasubskrybować, udostępnić, skomentować, bo w ten sposób też ewangelizujemy, bo inni mogą usłyszeć tą modlitwę, czy te słowo, które też mówię na YouTubie. Pozdrawiam i błogosławię.